Się po tarczy, czy prześliznął się po mieczu przeciwnika. Jeśli jesteście gotowi, ja zapytam, czy nasze klepsydry są tylko. Tak jest. Słychać oczywiście uderzenia mieczy, słychać szczęk oręża i uderzenia mieczy o tarczę. Tak jest, oni starają się obejść zasłonę przeciwnika. O, właśnie tak jak Andrzej w tej chwili. Trafić gdzieś pod tarczę. Ach, piękna odpowiedź Kuby, mocny to był respons, zdecydowanie. O, teraz też uderzenie, ale dobrze wyłapane na tarczę. Zwróćcie uwagę, Kuba teraz uderzył rantem. O, właśnie. To, tak jak mówiłem, nie jest punktowane, ale potrafi odrzucić przeciwnika, troszkę go wybić z rytmu, gdzieś go tam zdezorientować i dzięki temu można zadać celne trafienie. O, tak jest, zdobyć punkt, a czasami nawet powalić przeciwnika. Ruszył teraz Andrzej do kontrnatarcia. Stop, stop, koniec walki. Przerywamy te zażarte zmagania. No i czy ja słyszę oklaski? I to jest, jak to mówią, fakt autentyczny. Więc no, nie lekceważyłbym tego oto strażnika. Rycerz Robert w barwach czerwonych z czarnym wilkiem na szacie. No i naprzeciwko niego jego przyjaciel Mikołaj. Obaj gotowi. Walka! Tak jest, o właśnie, damy, damy, tak krzyczeli w średniowieczu. Zobaczcie na tempo walki. Polecam ten pojedynek. Bardzo dobrzy zawodnicy. A Robert, tak jak powiedziałem, no jest jednak faworytem tego turnieju i na wielu turniejach rozgrywanych w różnych miejscach w Polsce zajmuje zawsze czołowe lokaty. To jest pierwsza trójka, pierwsza czwórka. No rzeczywiście te wyniki zawsze są bardzo dobre i pozycja wysoka. Zwróćcie uwagę, że ci zawodnicy, bo takich trzeba określić, ci rycerze, oni naprawdę trenują na co dzień walki rycerskie. Dlatego trzeba mieć odpowiednią kondycję, odpowiednią motorykę. O, i to widać. Tempo walki jest naprawdę, naprawdę dobre. Dzisiaj już nie ma ludzi przypadkowych raczej, którzy pojawiają się na turniejach rycerskich, biorą miecz i między jednym piwem a drugim próbują powalczyć. Nie, to tacy nie mieliby już dzisiaj szans. Poziom naprawdę walk rycerskich jest wysoki. No i ci zawodnicy absolutnie to potwierdzają. O właśnie, zobaczcie.
Tak jest, nie da się. Robert, ja znam Roberta, on się nie da na pewno. Bardzo dobrze. Robert ma tutaj silną, silną publiczność. A czy jest publiczność Mikołaja? Czy ja słyszę gdzieś? Czy ktoś Mikołaja dopinguje? Stop! Koniec walki, koniec walki. Ja się znowu zapomniałem gdzieś. To podrzućcie, bo się może jeszcze przydać. No, bardzo często zdarza się, że te elementy uzbrojenia jednak się niszczą, pękają rzemienie, przecinają się pasy, gdzieś odpada to. No, to są naprawdę potężne uderzenia i takie rzeczy się po prostu dzieją. No, nie mamy tutaj dzisiaj dużo czasu, żebym mógł wam naprawdę sporo poopowiadać, choć bardzo bym chciał o walkach rycerskich, o uzbrojeniu, więc też nie będę wam aż tak zawracał głowy, ale zajmę się tymi właśnie pojedynkami. Popatrzcie. Ach, no za dużą tarczą kryje się gdzieś tam Tobiasz. Kacper próbuje go nad tą tarczą trafić. Ach, teraz dobrze, dobrze, z takim przyklęku wyłapał to uderzenie na tarczę. Dobrze zasłonięty Tobiasz, ta tarcza chroni go od kolana w górę. Odpowiednio za nią się chowa, ale teraz piękne cięcie gdzieś tam pod tarczą. Tak jest. Niektórych cięć szybko zadanych wręcz nie widać. To jest szybki ruch ręką. O właśnie, praca, wyrzucenie miecza z nadgarstka. No i absolutnie można zdobyć punkt w taki właśnie sposób. W średniowieczu walczono różnie, walczono do i odpowiedniej ilości trafień, walczono do skruszenia kopii na przykład w walce konnej. Stop! Koniec walki! No i wielki... Odejść to poczekamy, bo naprawdę psy źle reagują na wystrzały, więc jak uważacie? Ale koniecznie, koniecznie psa na smyczy. No i uwaga, będzie naprawdę głośno. Strzelcy gotowi? Odpalaj! Uwaga! Odbiło się pięknie od kamienicy, dźwięk. Uwaga, drugi wystrzał. No i trzeci z tej małej hakowniczki. Niby maleńka, zobaczcie, jak głośno wystrzeliła. Ja stałem blisko, trochę mi się teraz kręci w głowie. Oczywiście smród to kolejna cecha czarnego prochu, więc o, charakterystyczny zapach teraz właśnie tutaj można poczuć na żorskim rynku. Moi kochani, z takimi z pewnością piszczelami, z takimi